Nursea, daj się sobą zaopiekować. Nursea.
Z niecierpliwością odliczam każdy dzień do czasu, kiedy wreszcie zobaczę moje maleństwo. Wyobrażam sobie, jaki będzie miało kolor oczu, do kogo będzie podobne. Od miesięcy kompletuję wyprawkę. I choć jest mi coraz ciężej i szybko się męczę, ciągle jeszcze biegam po sklepach, by wszystko było gotowe na ten wielki dzień.
Fizjologia kobiet ciężarnych odbiega od fizjologii zdrowej kobiety. Dochodzi przede wszystkim do zmian hormonalnych. Przewaga progesteronu niestety predysponuje do wystąpienia zakażeń układu moczowego. Z drugiej strony retencja wody w organizmie, większe przyjmowanie płynów sprzyja oczyszczaniu układu moczowego. Zatem z jednej strony kobieta jest bardziej podatna na zakażenia, szczególnie w dwóch ostatnich trymestrach ciąży. Z drugiej strony nasz układ odpornościowy jakoś sobie radzi, mimo że jest osłabiony przez ciążę.
Choć z utęsknieniem czekam na dziecko i cieszę się ciążą, to czasami mam już dosyć, zwłaszcza gdy kilka razy w ciągu godziny biegam do toalety. Ale co zrobić? To tylko przedsmak tego, co mnie czeka za 2 miesiące.
Ciężarna przede wszystkim powinna przyjmować duże ilości płynów, często opróżniać pęcherz, unikać zaparć. Natomiast objawy, które powinny skłonić do wizyty u lekarza, to często oddawanie moczu, parcie na mocz, oddawanie niewielkiej ilości moczu czy oddawanie moczu kroplami.
Mimo dodatkowych kilogramów staram się być aktywna. Regularnie chodzę na pływalnię i do szkoły rodzenia. Dzidziusiowi bardzo się to podoba. Gdy czuję, że ćwiczę, wierzga nogami i boksuje mnie w brzuch. Czasami jest to bardzo bolesne.
W przypadku wystąpienia infekcji układu moczowego konieczna jest wizyta u lekarza, szczególnie w pierwszym trymestrze ciąży, gdzie ryzyko dla płodu jest bardzo wysokie. Mamy ograniczone możliwości leczenia, dlatego zawsze zapobieganie jest lepsze niż leczenie. W przypadku wystąpienia objawów czy podejrzenia infekcji ciężarna powinna wykonać badanie ogólne moczu i zgłosić się do swojego ginekologa lub urologa celem uzyskania pomocy.
Ciąża rozgrzesza egoizm. Dbanie o siebie to teraz moje główne zajęcie. Zdrowe odżywianie, ćwiczenia, unikanie infekcji oraz dobry humor. To wszystko daje mi poczucie, że maluszek dostaje to, co najlepsze.
Ważne jest zapobieganie zakażeniom, czyli przyjmowanie dużej ilości płynów. Można stosować zioła wspomagające funkcję układu moczowego, czyli żurawinę, skrzyp polny, pokrzywę, pietruszkę. Natomiast stosować również wszystkie zabiegi higieniczne, jakie stosuje zdrowa, normalna, nieciężarna kobieta.
Nursea Urextra wspomaga oczyszczanie dróg moczowych, wspomaga łagodzenie podrażnień, wspomaga odporność układu moczowego.
Nursea, daj się sobą zaopiekować.
Potrójne wsparcie dróg moczowych.
Nursea.